My dear delusional Dark Knight, you will die.
Hej, witajcie, jestem Glovis i witam was w kolejnym projekcie na moim kanale Zagrajmy w Batman Arkham City, drugą część naszej ulubionej serii. I słuchajcie, powiem wam tak, po Arkham Asylum będzie to niesamowity przeskok, jeżeli chodzi o jakość. Oczywiście pierwszą część kocham całym sobą, całym sercem, ale to City uważam jest tym, które rzeczywiście wzniosło, można powiedzieć, cały gatunek, jeżeli chodzi o Batmana, na naprawdę najwyższy poziom. I na samym początku też, bo zazwyczaj robię to na końcu, ale z poradników <laughs> wiem, że lepiej to robić na początku. Jeżeli lubicie taki content, lubicie content związany z serią Arkham, z Batmanem, z DC, to zostawcie subskrypcję, lajka, to mi naprawdę pomoże, bo mam zamiar zbudować tu fajne community ludzi, którzy po prostu są tak samo jak ja zakręceni na punkcie Batmana i gier superbohaterskich. Z takich nowinek w ogóle chciałbym jeszcze wam powiedzieć, może sobie zaczniemy nową grę. Będziemy grali na normalu, tak jak w przypadku Asylum. Natomiast z nowinek chciałem wam powiedzieć, że planuję na dniach wrzucić, być może on już jest wrzucony, aczkolwiek wątpię, filmik taki informacyjny, wszystko co do tej pory wiemy o Gotham Knights, moje obawy co do tej gry i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to będzie całkiem fajne. Jasność jest ok, podpowiedzi. Dobra, myślę, że sobie zaczniemy grę. Oczywiście muzykę musiałem również do pewnego stopnia ściszyć. Mam nadzieję, że jest ok i YouTube mi się do niej nie przyczepi. A my tymczasem nie traćmy czasu. Rozpocznijmy sobie nową grę.
Look what I found.
Don't touch it, man. He'll kill you.
How long till the boss gets here?
He'll be here.
Riley said he saw the bat. Is he here too?
In Arkham City. Why would he come here? You guys just need to chill the hell out.
It's Batman!
What the hell?
Sorry to disappoint
I od razu widzicie na samym początku zmiana w stosunku do Asylum. Nowa postać grywalna. Kobieta kot, Selina Kyle. I muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię nią grać. Z tego prostego względu, że jest ona dużo od Batmana szybsza, taka bardziej finezyjna. Po prostu wiecie, silna, ale w takim akrobatycznym, kobiecym wymiarze. Bardzo fajnie się nią gra.
Oczywiście system walki absolutnie nie zmienił się co do pierwowzoru, jest wciąż dynamicznie, jest wciąż brutalnie, mięsiście. Muszę wam powiedzieć, że modele w tej grze wyglądają przerewelacyjnie.
Now that they're all taken care of, it's time to get what I came for out of that safe.
Kobieta kot moim zdaniem nawet lepiej niż to, co otrzymaliśmy w Knightcie, jeżeli chodzi o jej model. No jest to postać bardzo dobrze wykonana, oddaje wszystko to, czym kobieta kot powinna się charakteryzować. Czyli wiecie, jej siłę, grację, finezję, emanuje seksem, no bo nie można, wiecie, zapominać o tym seksualnym aspekcie tej postaci. A my w ogóle tutaj mamy elementy świadczące o tym, że znajdujemy się w posiadłości, czy też na terenie Two-Face'a.
Try and get one over on me, will you, Harv? I don't think so.
Dobra, słuchajcie, sorry, że to robię, ale wydaje mi się, że muzyka jest za głośno. Dlatego ściszę sobie ją jeszcze.
Get your filthy paws off that now.
Wake up, Mr. Wayne. We have much to discuss.
Strange? You won't get away with this.
I already have.
This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham. In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics. The infamous Playboy millionaire has never been one to...
It's billionaire, Vicky. Millionaires are so last year.
I assumed that you thought yourself untouchable. Well, as you can see, no one is untouchable.
Thank you! Thank you, Gotham! Imprisoned behind these walls, gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city. Every inmate from Arkham Asylum and Blackgate Prison has been relocated to this facility. How can this be safe for the people of Gotham?
Shut Arkham City down. It's out of control.
Shut it down. By the end of tonight, I will be a hero, just like you, Batman.
Today, I'm starting the campaign to close Arkham City and make Gotham safe again.
Remember, Wayne is the priority target.
Surround him!
Hands in the air, Wayne. We have Wayne.
Target secured.
I feel I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman. And now that we have you, Protocol 10 is ready to begin. It will be my legacy, a monument to your failure. And if you try to stop me, I guarantee everyone will know your secret.
Dobra, odzyskaliśmy kontrolę nad Batmanem.
You are mine, new inmates. Let me introduce myself. I am Professor Hugo Strange, and I am in charge of the Arkham City facility. Up until this point, you have shown total disregard for the law, for society, and yourself. From this moment on, you are no longer part of the society that you have shown no respect for. You have been separated from the good people of Gotham. By committing the actions that resulted in you being sent here, you have given up the right to a so-called normal life.
Dobrze, wysłuchaliśmy sobie Strange'a. Ja wam muszę powiedzieć, że z wielkim bólem wyciszyłem muzykę, znaczy ściszyłem ją praktycznie do minimum, bo ona nadaje klimatu tej grze.
While in my custody, you will follow the rules of Arkham City to the letter.
What the hell are you doing? Did you think we wouldn't hear you?
These rules ensure your continued well-being. Rule 1.
Help me!
Do not approach the security wall surrounding the facility.
Escape in progress! Help!
Any attempt to approach the wall will be considered an act of escape and extreme
Welcome to Arkham City, Wayne.
What are you doing here, Wayne?
Rule 2.
Did you kill your butler? You're gonna die in here.
All prisoners must surrender themselves for full psychiatric examination when requested.
You're gonna be my bitch, Wayne. Back on the ground.
Muszę wam coś powiedzieć.
What are you waiting for, Wayne?
Jeżeli miałbym pistolet przystawiony do głowy
Line A, move!
Level 9
i miałbym powiedzieć jedną, jedyną ulubioną grę, ukochaną grę,
3.
Line A, now.
absolutnie moją ulubioną, byłoby to prawdopodobnie to, czyli Arkham City.
A Tiger operative approaches
A trzeba wam wiedzieć, że ja wszystkie tytuły typu GTA 5, Wiedźmin Trójka i tak dalej mam ograne.
Rich boy. Hey, Wayne, I hear Penguins put a price on your head. I'm cashing you in.
You two get out of the way.
No idę, idę, stary.
Penguin? Wayne, get your ass up here.
I hate Bruce Wayne.
Stary, ale przepuścisz mnie?
Come on!
Bang!
Break it up, ladies. Move up, prisoner! I said break it up!
Lower your weapons. Mr. Wayne will not be any trouble. Will you, Mr. Wayne? The cuffs can stay on. We don't want to make things
Widzicie, tutaj mamy taką delikatną paralelę do wydarzeń z Asylum.
Close the doors. Prepare for insertion.
I can't believe I'm gonna die.
Tam eskortowaliśmy Jokera takim właśnie korytarzem, a teraz sami nas eskortują.
Here I was reporting on your company press conference, and now here we both are. I guess that'll teach you to get involved in politics, won't it?
Listen to me carefully. When they open the door, do not panic. Stay close to me.
Do you think I'm taking advice from some guy who's never even been in a fight?
No właśnie, mamy, słuchajcie, Jacka Rydella, czyli człowieka, którego
Stay calm. They're trying to scare us.
Sorry, man. Every man for himself.
poniekąd spotkaliśmy już w Asylum na życiorysie i na końcu w trakcie walki z Jokerem to on ją relacjonował. Obok Vicki Vale chyba najpopularniejszy dziennikarz w Gotham.
On your feet, Ryder.
Dobra, stary, wstawaj.
Can't leave Ryder alone. They'll kill him.
Don't leave me!
I said get up.
Well, look who it is. Welcome to hell, Brucey boy. Lights out, rich boy. Wakey, wakey, Wayne. Oh, what's up? Do you need me to call your butler?
Cobblepot.
Oh, you remember me. I'm touched. Your family destroyed mine, Wayne. This, well, let's just call this good old-fashioned revenge. Ah! Get him!
Dobra, a więc Pingwin, pierwsza postać. Znaczy pierwsza. Hugo Strange'a również nie spotkaliśmy w Asylum. Ale to myślę jest taki charakterystyczny przeciwnik Batmana, o którym nawet ludzie niezbyt orientujący się w uniwersum słyszeli. No obok Jokera nie jestem w stanie sobie przypomnieć bardziej ikonicznego niż właśnie Pingwin. Może Człowiek Zagadka?
Dobra, czy to wszyscy? Nie, jeszcze ostatni. Okej, idziemy zająć się pingwinem, który powinien się gdzieś tu kulić.
I can't contact Alfred from down here. I need to get higher.
Dobrze. Pingwin załatwiony. Wezmij się wyżej, aby skontaktować się z Alfredem. To było chyba tędy. Ja też... Dobra, tutaj jest drabina. Sporo rzeczy zapomniałem. Dokładnie tak samo jak w Asylum. Ale mówię, ja tą grę tak bardzo kocham, że wiecie. Damy radę jakoś. W ogóle jesteśmy naprzeciwko budynku Ace Chemicals,
Alfred, have you got my location?
Only just, sir. There's more interference than usual.
I need an immediate drop on the roof of the Ace Chemicals building. I'm on my way there now.
w którym przynajmniej według niektórych wersji, na przykład wersji Tima Burtona z bodajże roku
I watched your incarceration on the evening news.
84?
Was getting yourself arrested part of your plan all along?
Mogę się mylić, ale właśnie tutaj powstał Joker.
Not exactly. Although I did get some one-on-one time with Hugo Strange.
And how was that?
Not good. He knows that Bruce Wayne is Batman. He also told me that something called Protocol 10 will make him famous. I can't leave Arkham City until I find out what it is.
Jak zapewne zauważyliście, tutaj w odróżnieniu do pierwszej części dysponujemy nie całym Gotham, ale również...
Did it arrive, sir?
Tak, dojechała. Ale również nie tylko samą zamkniętą, wiecie, częścią ośrodka dla umysłowo chorych, tylko również właśnie dzielnicą Gotham, w tym przypadku będzie to Arkham City, które nie pamiętam dokładnie, jaką miało nazwę przed zmianą.
Right on time.
Dobra, nie traćmy czasu.
Alfred, I took an encryption key from a Tiger Guard. I'm going to hack into their communications.
Dobrze, zatem mamy pierwszy gadżet w grze. Deszyfrator. Układ zakodowanych danych, dostęp kluczy transmisji, bla bla bla, ok. To będzie gdzieś tu, podejrzewam.
All units, this is Air Tiger 4. We have confirmation that prisoner 4011 is in the courthouse. I repeat, Catwoman is in the courthouse. Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed?
Stand down. Let Two-Face have his fun.
Understood.
That doesn't sound good.
No, it does not. Mr. Dent's predilection for all things binary may not bode well for Miss Kyle.
If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her.
Dobra, zatem cel jest prosty, musimy uratować Selinę.
I need to find Catwoman now.
Tryb detektywa tak wygląda. I teraz tak, z tego co kojarzę, gdzieś tutaj powinien być pierwszy więzień polityczny. Dokładnie, jest to Jack Ryder. Dobra, pomóżmy mu.
Please, if I knew, I'd tell you.
Przy okazji pierwsza dłuższa walka. Widzę, że tutaj są różnego rodzaju zbiry. I Two-Face'a, i Jokera. I też zwykli pospolici bandyci z Blackgate, którzy zostali tu przetransportowani, kiedy placówka została otwarta. Okej, misja poboczna, akty przemocy, dokładnie. Jack, mogę z tobą porozmawiać? Wydaje mi się, że tak.
This place is insane. Man, I even saw Bruce Wayne in here earlier. Poor guy's probably dead by now. The name's Ryder. Jack Ryder.
The TV reporter?
Yeah. You a fan?
No. What are you doing here?
You tell me. I was doing a piece on Strange. I mean, look around you. Does this seem like a good idea to you?
What did you find out?
The official line is he's been out of the country, studying some kind of radical psychiatric therapy technique. I did some digging and found a guy who claims Strange caused his breakdown. Seems that after the professor cured him, he couldn't even remember his name. I wasn't so sure, but I saw some poor guy get dragged off when I was being processed. Strange was picking his victims personally.
Arkham City is a dangerous place. I suggest you keep a low profile.
You may have a point. I'll lay low, see what's going on down here.
Dobra, a więc pierwszy polityczny więzień uratowany. Lećmy zatem pomóc naszej przyjaciółce, o ile jest to dobre określenie dla Seliny Kyle, która właściwie we wszystkich wersjach Batmana Wiecie, była jego... Nie wiem nawet, jak to ująć. Dziewczyną? Kochanką? Czekajcie, czy ja mam pazur? Powinienem mieć. Jeżeli tak, to sobie to podniesiemy. Świetnie. Pierwsze trofeum Człowieka Zagadki.
Hello, Dark Knight. Did you find that easy? You were supposed to. That was merely a taste of what is to come. You will regret trying to outsmart me. You will solve my riddles, and you will collect my trophies. You may not want to, but you must. It's a matter of life and death.
Powiem wam tak. W pierwszej części, czyli w Asylum, zagadki były zrobione mega dobrze. Nie było ich za dużo, nie były przytłaczające. Tutaj zobaczcie, jest ich 440, w związku z tym ja raczej na pewno nie będę tego robił na wizji. Oczywiście te ciekawsze postaram się, w ogóle to są też jakieś wyzwania. Natomiast całą resztę zrobię poza nagraniem i być może wsadzimy Riddlera za kratki znowu, tak jak to miało miejsce w Asylum. Natomiast nie mogę wam tego obiecać, bo mówię, tego jest po prostu tutaj za dużo w mojej ocenie. Wciąż kocham tą grę, wciąż uważam, że jest rewelacyjna i tak dalej, perfekcyjna. Natomiast ta jedna rzecz mnie troszeczkę mierzi. Po prostu jest to element, który w Asylum był moim zdaniem wykonany lepiej. Tutaj macie życiorys, umiejętności, taką broszurę Człowieka Zagadki. W ogóle ich tutaj się trochę odblokowało, także jeżeli chcecie, to tytułem pewnej kontynuacji z Asylum możecie sobie to wszystko przejrzeć. Wiecie, żeby Pingwin, Vicky Vale, czyli dziennikarka, z którą chyba też jest związana pewna misja poboczna. Ostatni raz grałem w tą grę jakieś 2 lata temu, więc mogę się mylić. Selina Kyle, czyli kobieta kot, Catwoman. Okej, zdolność kamuflażu. Czarna Maska, czyli domniemany główny zły z Origins. No ostatecznie jak się skończyło, myślę, że wszyscy wiemy. Oczywiście oceny tego wydarzenia są różne. Ja nie mam jakiejś jednej swojej, wiecie, konkretnej. Ja byłem fanem i pomysłu tego, żeby Czarna Maska był rzeczywistym wrogiem, jak również tego plot twistu, który nastąpił. Dobra, lećmy sobie w takim razie do sądu.
Look out! Batman's here!
Powiem wam, że chyba sobie podgłośnię troszkę muzyczkę,
It is him!
bo jest za cicho.
We'll make sure this hurts you, freak!
Chociaż boję się troszkę tych praw autorskich nieszczęsnych, no ale cóż. Jakby uważam, że są sprawy ważne i ważniejsze. A muzyka w Arkham City jest jedną z lepszych w serii. O ile nie najlepszą oczywiście. Dobra, na szybkości postaram się to podgłośnić. Może tyle. Zobaczymy, jak to będzie działało. A tymczasem, czy ja mogę wejść tędy? Obawiam się, że nie. A jednak tak. Sąd Salomona Wayne'a. Ok, mamy następny poziom. Wybierz modyfikację z ekranu wyboru Wayne Tech. Jasne. Ja tradycyjnie... Czekajcie. Być może... Nie wiem, czy nie lepszym pomysłem byłoby zabranie sobie ciosów krytycznych na początku. Tak chyba też zrobimy. I później będziemy sobie sukcesywnie zwiększać nasz pancerz. Dobrze. Ruszajmy zatem. Jak widzicie, mamy tam sporo przeciwników. Tędy oczywiście się nie przedostanę. Za późno, frajerze. Ja ci dam zaraz, stary. Ja ci zaraz dam. Czekajcie, bo tutaj też nie dostaniemy. Bo ja kojarzę, że tutaj była chyba jakaś zagadka do rozwiązania, aczkolwiek mogę się oczywiście mylić. Tędy się nie dostanę.
The only way to get by in this place is to get ourselves some respect. Fear. That's how we get respect. Show them all that we do things. We should be fair, though. This is a place of justice, after all. Screw justice! Kill her, and they'll all fear us. Bring out the defendant!
You certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, have you had some work done?
That's for stealing from us. No one steals from us.
<sighs> I'm sorry I've been a bad kitty. Untie me, and I'll make it up to you.
Let's see if the coin thinks you're telling the truth. This court is now in session.
Dobra, mamy kolejny życiorys Harveya Denta, z którym się oczywiście będziemy musieli rozprawić. Ja tylko jeszcze pokażę wam jego życiorys, życiorys Two-Face'a właśnie. On też bezpośrednio w Asylum nie występował. Natomiast można było znaleźć zagadkę z nim związaną.
Taking out the thug with the gun is the key. Without him, the rest of the room won't be a problem.
Arkham City. It's good to see so many new faces in the crowd. Fresh faces for the gang. Today we present each of you with an exciting new opportunity. Two opportunities. <laughs> To join with us, to create a new force in Arkham. And take this place for ourselves. When the clown dies, we will own this town. We will rule this town. Or you can just leave now.
Dobra, wiecie co, nie będziemy przedłużać, ratujmy kobietę kota. Musicie przyznać, że tutaj ich trochę jest, nie?
You're not welcome in my court, Batman. Damn it! Kill him!
Wyzwanie ukończone, 20 ciosów.
Objection!
Kombinacja. Zamotałem się trochę.
Overruled. Heads or tails, kitty cat?
Which one lets me out of here alive?
Not this one. Time to die.
I vote for a stay of execution. No gun, Harv? Shame. This is gonna hurt.
Two guns, bitch!
And I thought it was cats who have 9 lives. How's it hanging, Harv? Come to Kitty. Anyone ever tell you that you're full of surprises?
I figured you could use my help, Selina.
You're right. I think I chipped a nail back there.
Funny.
So what do you need, Mr. Detective?
Protocol 10. What do you know, Selina?
Never heard of it.
That's not what I wanted to hear. What about Strange?
I don't trust him. He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City. Rumor has it he's been working with Joker, planning something very special just for you. Maybe that's Protocol 10.
Twinkle, twinkle, little bat. Watch me kill your favorite cat.
The ex-district attorney here said something. <laughs> What the hell?
See you soon, Bats.
This place is dangerous. I like it. You expecting a kiss?
It was Joker. You're not safe here. No one is.
9 lives, remember?
I need to locate where the bullet entered the court and where it impacted.
Dobra, ale słuchajcie, tym zajmiemy się już w... Tak, jasne, stary, wiem. Zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Myślę, że tutaj jest fajny moment, żeby sobie pierwszy zakończyć. Także dzięki za uwagę. Widzimy się w epizodzie drugim. Trzymajcie się. Do usłyszenia właściwie. Hej, hej.